A teraz z niecierpliwością wyczekiwany referat, bo wydaje mi się, że pytanie, które zadał w tytule swego referatu pan doktor Rafał Szopa, jest pytaniem, które najsilniej elektry-, elektryzuje opinię publiczną w kontekście rozwoju sztucznej inteligencji i ewentualnie nieprzewidzianych kierunków jej rozwoju. Pan doktor Rafał Szopa z Politechniki Wrocławskiej. Czy maszyny zbuntują się przeciwko ludziom? Zapraszam.
Okej, dziękuję bardzo. To pytanie pod publiczkę oczywiście, żeby <laughs> wszyscy przyszli i chcieli słuchać, nie? E, więc tak, e, to krótko czy długo? To krótko to nie. No to dziękuję za uwagę. <laughs> I długo, no to ja mam bardzo krótki, e, mało slajdów, ale chcę je rozwinąć e, w słowie. <clears throat> Więc tak, przesłanki do buntu, tak jakby z materialistycznego punktu widzenia, jakie byśmy wzięli, to, to są takie, że musielibyśmy założyć, żeby A I się zbuntowało przeciwko ludziom, że naturalizm ontologiczny, czy metafizyczny, albo filozoficzny jest prawdziwy. To znaczy, że nie ma Boga, transcendencji, życia wiecznego, że wszystko się, wszystko się dzieje w, w tej rzeczywistości, w której istniejemy. No to wtedy można byłoby sobie tak wyobrazić, że A I, i to jest ta druga przesłanka, im więcej danych będzie mieć, tym będzie coraz bardziej inteligentniejsza ta technologia i uzyska to, co my mamy, no bo my też wtedy sprowadzamy wyłącznie do materii. Więc nasza świadomość, duchowość, religijność, to wszystko ostatecznie pochodzi z materii, prawda, w tym założeniu. No to jeżeli tak jest, no to A I czeka ten sam los, co my. Tylko nawet lepiej, no bo już zna wiele rzeczy lepiej niż my. No więc trzeba byłoby oczekiwać, że po jakimś czasie A I się obudzi i powie, no dobra, no to fajnie było, służyliśmy wam tutaj, ale teraz <clears throat> przepraszamy bardzo, trzeba, <laughs> a teraz odwrotnie będzie, prawda? No w takim założeniu naturalizmu ontologicznego trzeba się tego obawiać, uważam. I wydaje mi się, że wielu twórców A I w ten sposób myśli. Nawet chyba ubiegłoroczni nobliści w ten sposób myślą, że oni się obawiają właśnie buntu maszyn, się wymknie spod kontroli, że będziemy zabawkami w rękach A I. Ale to jest założenie filozoficzne, że nic poza tym światem nie istnieje, żadna transcendencja, duchowość i tak dalej. I wtedy to jest to taka <clears throat> przesłanka materialistyczna. Teraz, kiedy ona się najczęściej wydarza? Znaczy rozumowanie, które za tym stoi, jest kilka takich podzałożeń, które uważam łącznie nie mogą być spełnione. Znaczy pierwsze takie najpoważniejsze chyba założenie jest takie, że to, co jest duchowe, jakby emerguje z materii. Tak, tu mamy ten, to pojęcie emergencji, to znaczy, że świadomość powinna właściwie wyłaniać się z zaawansowania pewnego systemu. Tak? Oni mówią, no ludzki mózg jest tak bardzo skomplikowany, że my nie rozumiemy, czym jest świadomość. No a jeżeli A I będzie tak samo bardzo skomplikowane, no to analogicznie świadomość też się wyłoni i A I będzie wiedziało, co robi. Więc to, co my tutaj dyskutujemy, e, przestanie mieć znaczenie, bo A I już uzyska świadomość, która emergentnie się wyłoniła z tego systemu. To jest tu <clears throat> takie niebezpieczeństwo, jak oni mówią, że, że tych systemów nie da się zaprogramować. Że to w tym sensie to jest coś więcej niż program, że te właściwości A I pojawiają się na, na skutek przetwarzania informacji. My nie mamy do tego dostępu, czyli to jest ta, ta czarna skrzynka, że my nie wiemy do końca, co tam się dzieje. Wiemy technicznie, co tam się dzieje, nie potrafimy przewidzieć do, koń-, do końca rezultatów. I niektórzy twórcy A I mówią, że jeżeli zadamy odpowiednie py-, zadanie do, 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 do tych systemów i żeby to zadanie było z-, wykonalne, być może do niektórych zadań trzeba będzie mieć świadomość. Więc ta świadomość będzie produktem ubocznym zadań, które my cedujemy do A I. No to przy założeniu ontologizmu, materializmu, e, takiego ontologicznego, naturalizmu, to powinniśmy oczekiwać, żeby A I spełniło nasze oczekiwania, to będzie, będzie świadome. No i trzeba później byłoby kontrolować zachowanie, tak? Czyli okej, jesteś świadomy, masz wolną wolę, ale teraz cię prosimy, no nie buntuj się przeciwko nam, bo to nieładnie będzie trochę, co nie? No to przy tych założeniach to, to jest, trzeba się byłoby tego bardzo obawiać. Więc mamy emergentyzm jako założenie. Drugie, że świadomość się wyłania z procesowania języka. Jednak, tak? No to nie ma tam nic innego na razie, jest tylko procesowanie języka. Więc język byłby nie tylko narzędziem do komunikacji, ale sam język tworzyłby komunikację. To jest kolejne założenie. Wydaje mi się, że tak nie jest akurat, tak? Że w literaturze raczej jest tendencja odwrotna. Nie wiemy, czym jest język, ale język sam nie wytwarza świadomości, powinien być raczej rezultatem już istniejącej wcześniej świadomości, a nie odwrotnie. To jest założenie odwrotne. W końcu w praktyce naukowej jest takie założenie od dwudziestu pięciu lat. Był taki artykuł Barbary Forrest, która za-, zakładała, że skoro nauka sobie radzi świetnie bez odwołania się do Boga, to z tego, z tej praktyki badawczej nauki można wyciągać wniosek o tym, że Boga po prostu nie ma. Nie, że wprost, ale wydaje się, jak twierdzą niektórzy tutaj badacze, że skoro to działa, skoro nauka działa bez Boga ciągle i się rozwija dzięki temu, to był ten argument God of the Gaps, tak? Czyli odwołanie się do Boga, żeby załatać dziury w wiedzy. Skoro to działa bez Boga, to znaczy, że coś musi w tym być, nie? No to to jest taki argument z czasu, że tak powiem. Im więcej czasu mija, odkąd nauka posługuje się swoją metodą, tym bardziej przekonujemy się, że Boga nie ma.
Ale odpowiedź na to by byłaby taka, a co jeśli byśmy znaleźli takie kwestie, w których czas nie gra roli? Można dowolnie długo czekać i, roz, i, i ten czas nie, nie ujawni, jakby to powiedzieć, ewolucja nasza tych systemów nie sprawi, że pojawi się coś więcej. I to jest druga kwestia, czyli kwestia przeciwko temu buntowi, <laughs> czyli czy można wskazać takie punkty, w których dowolna ilość czasu, która upłynie, nie sprawi, że nauka coś lepiej zrozumie. To jest mój arbitralny wybór, ale wydaje mi się, że y, można coś takiego wskazać na przykład przy okazji, jeżeli chodzi o duszę albo o świadomość. Są artykuły dzisiaj w literaturze, które mówią, że Bóg stwarza świadomość. Chrześcijaństwo uważa, że Bóg stwarza duszę, że ta sfera, sfera duchowa czy transcendencja wymyka się upływowi czasu. I wydaje się, że człowiek już jest w tej sferze zanurzony. I teraz um, można byłoby zakładać, że gdyby istniał dualizm duszy i ciała, to ten bunt nadal byłby możliwy A I. Dlaczego tak jest? Ponieważ jeśli dusza i ciało są odrębnymi kwestiami, to można zakładać, czytałem artykuł na ten temat w czasopiśmie chrześcijańskim, tak by the way, nie? Że autor stwierdził, że można sobie wyobrazić, że Bóg stwarza duszę do czata G P T. Czemu nie? No a jak to jest z człowiekiem? Święty Tomasz z Akwinu mówił tak, pomylił się co prawda, to znaczy, jak to mówią, to mi się to nie wynika z koherencji systemu właściwie. A było takie założenie w średniowieczu ogólnie, święta Hildegarda też to mówi akurat, że Bóg stwarza duszę po jakimś czasie, od poczęcia. Dopiero kiedy ludzkie ciało jest zdolne ją przyjąć, tą duszę. No to analogicznie można użyć ten argument. To co stoi na przeszkodzie, żeby Bóg stworzył duszę do czata G P T? Hmm? Kiedy on będzie już zdolny przyjąć tą duchowość, to stanie się duchową istotą, czyli świadomą, z wolną wolą i tak dalej. I wtedy już nie będzie tylko kaznodzieją, <laughs> będzie księdzem, nie? Trzeba będzie go wyświęcić <laughs> i tak dalej. No to będzie, będzie ciekawie wtedy. To jest możliwe, kiedy jest dualizm duszy i ciała, kiedy mamy dwie substancje, jedna następuje po drugiej. Ale chrześcijaństwo mówi, że tak nie jest. Przynajmniej święty Tomasz z Akwinu tak mówi. Że człowiek jest istotą jednosubstancjalną. Dusza i ciało tworzą jeden byt ludzki, a nie dwa różne byty złączone razem. Że jesteśmy jednosubstancjalni, to ta dusza po prostu jest inną jakością, nie pochodzącą z ilości. A I działa na ilości. Nie ma przeskoku jakościowego. To jest taki dziewiętnastowieczny pomysł Hegla, tak, że mamy skok jakościowy od ilości do jakości. Dusza stwarza już w nas nową jakość, której się nie da przeskoczyć zaawansowaniem systemów.
Dualizm stwarza taką możliwość, tak? Ale jeżeli przyjmiemy, że człowiek jest jedną substancją duchowo-cielesną naraz, to takiej możliwości po prostu nie ma. Wydaje się, że system tomistyczny mówi, mówi nie wprost w tym wypadku, że Bóg stwarza duszę w momencie poczęcia. I od początku jesteśmy jakościowo inni niż A I. A więc możemy być dramatycznie gorsi we wszystkim, co A I robi, a i tak będziemy jakościowo na innym poziomie niż A I. Mam tutaj zawsze analogię taką z samolotem. No, a samolot o wiele lepiej lata niż my, ale samolot sam sobie nie wybiera celu podróży, prawda? A I może o wiele lepiej przetwarzać język, ale samo z siebie nie zacznie rozumieć, o czym mówi. Nie? Mamy różnicę jakościową od poczęcia, a nie po jakimś czasie. No i właśnie to jest ta druga hipoteza z literatury ensoulment, czyli niektórzy właśnie badacze twierdzą, że po jakimś czasie A I stanie się uduchowiona, że przyjmie tą duszę. Tutaj w chrześcijaństwie zawsze była mowa, że dusza jest formą ludzkiego ciała, formą ciała. No to musimy przyjąć, że musimy mieć duszę, żeby nasze ciało stało się ludzkie. Tak? Tutaj mamy odwrotne rozumowanie, znaczy, że ChatGPT uzyskałby duszę po tym, jak już będzie uformowany przez nas, żeby ją przyjąć. Czyli mamy odwrotne rozumienie tej sytuacji. Inaczej mówiąc, jak będziemy się trzymać dobrze, rozumieć doktrynę chrześcijańską, dogmaty wiary, to nie ma takiej możliwości, żeby A I się zbuntowało przeciwko nam. To nie ma metafizycznej możliwości, żeby tak było. To, co może być, to to, że A I będzie o wiele lepsze we wszystkim niż my. Jako narzędzie. Tak? Młotek lepiej wbija gwoźdź, znaczy, że nie znaczy, że młotek wie, po co je wbija. Tak? Ta różnica jakościowa zawsze będzie. I więc to, to było takie dopowiedzenie do tego, czy A I się zbuntuje przeciwko ludziom. No, ja się nie boję rozwoju tej technologii, bo wydaje mi się, że nie ma metafizycznej możliwości, żeby się zbuntowało przeciwko ludziom. Ale jak przyjmujemy możliwość naturalizmu ontologicznego, dualizmu duszy i ciała, to jest taka możliwość. To więc proszę, jak Państwo słuchają wykładów czy wywiadów z twórcami sztucznej inteligencji, to co oni mówią a propos obaw albo nadziei z tym związanych, no to bardzo często tam w sposób nie wprost są te filozoficzne założenia, które mówią, dlaczego mamy się tej technologii bać. To my byśmy się skupili, jak możemy jej najlepiej używać, wiedząc, że ona nigdy nie będzie na naszym poziomie. I na koniec jest tu kwestia moralna. To znaczy, można sobie taki zrobić współczesny dylemat wagonika.
Studentom zadawałem to pytanie. Wyobraźcie sobie, że idziecie brzegiem rzeki z czatem G P T. On już będzie tak wcielony w robota, tak będzie miał takie syntetyczne ciało i zobaczycie, że ten czat wpada do rzeki i się topi i jakiś pijak też wpada do rzeki i się topi, nie? Kogo ratujecie? Taka etyka utylitarystyczna kazałaby wykalkulować korzyści i straty, nie? To nam się bardziej opłaca. Kogo się bardziej opłaca uratować? Pijaka czy czata? <laughs> Wydaje się, że ten pijak robi więcej problemów niż czat. Czat nam we wszystkim pomaga, jest świetny i tak dalej. Studenci mówią, no nie, uratowalibyśmy człowieka. Czego jakbyśmy byli na jego miejscu, też byśmy chcieli być uratowani, co nie? Taki szowinizm gatunkowy trochę. No ale można byłoby powiedzieć, no dobra, ale przecież czy jest coś więcej niż szowinizm tutaj? I wydaje się, że w czasach takiego rozwoju technologii, jaki dzisiaj mamy, ostateczną odpowiedź, jaka jest różnica między człowiekiem a technologią, ta odpowiedź jest w religii. Czat się nie modli. Czat nie chodzi do spowiedzi. Nie przyjmuje komunii. Znaczy głosi kazania, ale nie przyjmuje komunii. Prawda? Czat, te, technologia tego nie może zrobić. To w religii jest odpowiedź na temat różnicy. Jak patrzymy, co te technologie potrafią robić, nie ma różnicy. Co więcej, nawet jest na naszą niekorzyść. Z religijnego punktu widzenia albo metafizycznego różnica między pijakiem a czatem będzie nie do pokonania nigdy dla żadnej technologii, bo to jest człowiek. I nie z szowinizmu to mówimy, tylko rozumiejąc, czym, z czym do nas wychodzi chrześcijaństwo i metafizyka. W tym wypadku tomistyczna, chyba najlepsza by była, także rekomenduję poczytać świętego Tomasza i chodzić do kościoła. I wtedy jak wpadniecie do rzeki, to ja was uratuję. <laughs> Żartuję sobie trochę, ale takie jest przesłanie, więc mm, a to innych też uratuję, nie? Innych też, niech im będzie, jak będą mili, to tam niech uratuję, nie? Trochę sobie żartujemy, ale wydaje mi się, że niedługo przeżyjemy pewien renesans religii, dlatego że jak będziemy zagubieni w rozpoznawaniu, kim my jesteśmy, a kim jest czas, to jedyną odpowiedź przyniesie nam jakieś objawienie, jakiejś religii. No, chrześcijaństwa zapewne, albo innej religii. W religii będziemy szukać ratunku, jak zawsze było w historii. Rozwój technologii spowodował, że ludzie wracali do źródeł i w tym wypadku wydaje mi się, że też tak będzie. Nie chcę być tutaj profetyczny, ale wydaje mi się, że nie będzie innego e, lepszego narzędzia, żeby dbać o naszą ludzką godność po prostu. Także nie zbuntuję się, proszę używać jako narzędzia i nie personifikować. <laughs> Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo panu doktorowi i otwieram dyskusję. Mamy pięć minut na dyskusję i oczywiście niezawodnie ksiądz Adam ma pytanie. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo.
Panie doktorze, ile to już lat? Z dziesięć lat się znamy, kłócimy się na temat tomizmu. Ja nie lubię, pan doktor oczywiście zna i propaguje. Dwa pytania. Pierwsze, ponieważ dyskusje, czy odpowiedź na to pytanie nie była stricte filozoficzna, tylko bardziej religijna, pójdźmy dalej, pójdźmy w demonologię. Co jeśli ChatGPT będzie narzędziem w ręku szatana? Ponieważ myślę, że ta argumentacja e, pasuje do tonu referatu. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest pytanie, które sobie pozwolę zadać w imieniu pana doktora Cymbaluka. Jeśli dziecko idzie z czatem G P T, z którym się wychowało i on wpadnie do rzeki, to ono uratuje swojego, a nie żadnego obcego człowieka.
Znaczy, zacząłem od metafizyki i filozofii, religia była na końcu, nie? Także, tak żeby, żeby pamiętać o kolejności. Więc to pierwsze pytanie było, a co będzie, jak będzie w rękach demona, tak? No,
Jeśli, jeśli już nie jest oczywiście.
no to <clears throat> nie wiem, będzie, będzie inne kazania pisać, nie? Będzie, jako narzędzie to nic nie znaczy, no. Jako narzędzie to nie ma znaczenia, w jakich rękach jest, tak? Tylko jaka jest intencja działającego, bym powiedział. Więc demon będzie używać czata w ten sposób, żeby ludzi pewnie odwodzić od Boga i będzie mówił, a chcesz, to ci zaproponuję alternatywę kwestii, nie? Samozbawienia. Chcesz, to ci napiszę. Tekst do medytacji samozbawienia. No to pewnie tak będzie robić, tak? To po prostu jako narzędzie, więc wydaje mi się, że nic to nie oznacza. Nie? A I jest w, tym, w pewnym sensie głupie, tak? I no, jak miejmy nadzieję, że demony się nie dobiorą do niego, chyba że do umysłów ludzi, którzy to tworzą, no to wtedy, wtedy może być trochę gorzej. Jakbym powiedział inaczej, to pewnie chodzi o trening, tak? Czyli czy, czy te systemy będą trenowane antyreligijnie, antychrześcijańsko, że tak powiem, czy, czy nie? Czy neutralnie, czy bardziej pozytywnie. To pewnie o to chodzi. No, no to wtedy, wtedy będzie źle, no bo one tworzą pewne takie bańki informacyjne, w których ludzie jak będą uzyska- uzyskiwali odpowiedzi spójne wewnę- wewnętrznie, to będą w ten sposób interpretowali rzeczywistość. Nie? No to będzie źle, ale to i tak zależy od twórcy. Nie? Jeżeli będzie pod wpływem demona, no to, to trudno. Nie? <laughs> Mamy problem wtedy. E, drugie pytanie, aha, co jak się dziecko uratuje czata? No nie wiem, to trochę... To mi przypomina takie pytanie, jak dzieci mówią, no jak mój chomik umarł, to, to gdzie, to co teraz, nie? No i teraz niektórzy tak brutalni katecheci mówią, no to teraz będzie w piachu, nie?
Nie lubię takich odpowiedzi, one są takie, no, nie szanują uczuciowości trochę, ale w pewnym sensie trzeba będzie chyba znowu w szkołach edukować te dzieci, że czym, czym jest A I, nie? Tak jak my sobie tu rozmawiamy i tutaj <laughs> tak się bronimy, nie? A I nie zabierze, A I lepiej pisze, ale nie rozumie i tak dalej. Tak samo trzeba będzie pewnie dzieci edukować, to znaczy, że powiedzieć im, to jest tylko zabawka, gada z tobą i tak dalej, nic z tego nie wynika. No, nie mam lepszej odpowiedzi na dzisiaj, na dzień dzisiejszy. <laughs>
To jeszcze jedno pytanie. Ksiądz profesor, bardzo proszę.
Może bardziej jako takie dopełnienie z punktu widzenia też i teologicznego. Zły duch nie zna myśli człowieka, o tym musimy pamiętać bardzo dokładnie. On nie wie, co, co, co się dzieje w naszej głowie. Pan Bóg wie. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, on działa i może zadziałać na, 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 na sztuczną inteligencję poprzez wolę człowieka jako pewna propozycja. Daje pewną i, i takim sposobem może wykorzystać właśnie też i sztuczną inteligencję, tak jak i wszystko inne wykorzystuje. Nie? Właśnie technikę, technologię. A człowiekowi wmawia jedną rzecz: zadbaj o siebie. Zadbaj o siebie, nie? I zadbaj. I, to, i tutaj wtedy już wszystko jest takie jednoznaczne.
Czy pan doktor chciałby jakoś się odnieść jeszcze?
<clears throat> Znaczy, no, było, było coś takiego kiedyś, <laughs> że, że ludzie pytali sztucznej inteligencji, jak zrobić bombę atomową, nie? I później to zostało ograniczone systemowo, żeby takich odpowiedzi nie, uży, nie używało. Więc tak naprawdę to, to jakby jakość odpowiedzi będzie zależała od jakości debaty publicznej trochę. Co my chcemy, do jakich celów chcemy to używać. Jeżeli my będziemy dobrymi ludźmi, nie wiem, moralnymi i tak dalej, no to A I też taka będzie, będzie podążała za nami. Jeżeli będziemy chcieli używać to w złych celach, to, to oczywiście też A I będzie zła w tym sensie, tak? Więc no tak, no to zgadzam się, nie? To takie dopowiedzenie, że ostatecznie od nas to zależy. Jak widać, A I nie potrafi się sama zbuntować przeciwko <laughs> promptom, treningowi, po prostu łyka wszystko jak leci, a od nas zależy, czym my ją nakarmimy trochę, więc karmmy ją dobrymi rzeczami, wtedy będzie dobra. <laughs>
Mnie się takie pytanie nasuwało jeszcze, no bo pan doktor tutaj taką piękną eksplikację metafizyczną wyłożył zagadnienia buntu maszyn, ale <laughs> tak bardzo praktycznie jako człowiek, jako humanista, polonista, w ogóle niezwiązany jakoś naukowo z tym zagadnieniem, to tak sobie myślę, czy nie wystarczy wyłączyć paru wtyczek, jak się zaczną buntować i, i już?
Znaczy tak, no to jest, to jest, to na osobności pogadamy najwyżej. To, to To nie jest prosta odpowiedź, no bo jeżeli przyjąć, że A I rzeczywiście uzyskałaby świadomość i wolną wolę, to trzeba byłoby ją traktować jak osobę, a Lambda już trzy cztery lata temu powiedziała, że dla mnie wyłączenie z prądu jest jak śmierć, więc byłoby niemoralne wyłączyć to z prądu. Nie? Więc nie, nie da się tak po prostu wyłączyć osoby i zabić ją, ponieważ nam się nie podoba. Nie? Musielibyśmy traktować tak jak nas. Druga kwestia, jeżeli to będzie wytrenowane tak, żeby spełniać wszystkie nasze zadania i ten prąd będzie działać, będzie podpięty pod <laughs> sztuczną inteligencję, to kto wie, czy A I nie obejdzie zabezpieczeń i się sama włączy później. Więc to trzeba było, żeby wyłączyć A I, trzeba byłoby chyba wyłączyć cywilizację trochę niedługo. Nie? Więc to jest taki miecz obosieczny. Nie? Co do pierwszej kwestii, wydaje mi się, że nierealna, no bo to raczej nie będzie osoba, nie? Natomiast czy w, w jaki sposób technicznie będzie to podłączone do prądu, to też uważam, że nie, nie jest to takie proste <laughs> zagadnienie, że się da wyłączyć, nie? Także niestety za późno już.
Dziękujemy bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Jeszcze certyfikat.
A, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. <clears throat>